Hej widzowie, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale, a ja w tym odcineczku sprawdziłem, co się opłaca robić bardziej, kopać czy zbierać jowiszowe pyły z generatorów. Więc dajcie lajka i suba i oglądajcie odcineczek.
Dobra widzowie, jesteśmy na serwerku i niedługo jest turbo drop, bo o 15 i chciałbym do tego czasu przetestować, ile zarobimy na kopaniu nożycami. Więc włączmy sobie rynek i znajdźmy sobie jakieś fajne nożyce w dobrej cenie. Okej, nie ma żadnych nożyc po normalnych cenach, no trudno. A chociażbyśmy butki sobie kupili, bo nie mam żadnych butów dobrych. Ani klaty. To wezmę tą klatę, wiem, że to normalnie bym kupił mega taniej, ale po prostu mi nie zależy teraz na tym, by kupić tego seta tanio, tylko żeby kupić go szybko. I trochę tutaj nie wiem. A jakieś dobre dobra, biorę te hermionki. Wiem, że to jest mega przepłacona cena, ale muszę to po prostu szybko zrobić, bo nie mam czasu. No muszę szybko przetestować, bo nie wiem, czy wiecie, ale w tym odcinku przetestujemy sposoby na zarobek, ile zarobimy w 5 minut na jakimś sposobie. I zróbmy jeszcze tak, widzowie. Nie, najpierw musimy te nożyce zrobić. Więc szybko idziemy sobie je naprawić. Dobra widzowie, szybko otwieramy to. Bierzemy butelki z expem. No nie wiem. Dobra. I mamy naprawione nożyczki. Wdajmy trochę kaski na nożyce. Nożyce Rona mamy, Hermiony, Harry'ego Pottera i dobra, na lepszy nas nie stać, więc no dobra, starczy nam Harry'ego Pottera nożyce i lecimy kopać przez 5 minut. I zrobię, widzowie, tak, żeby było dobrze widać. To trochę kasy tutaj odłożę. Okej, odłożyliśmy tą kasę, co mieliśmy i lecimy kopać wełnę. I będę kopał na tej strefie, bo na eventowej w ogóle ciężko bardzo kopać. I nie będę więc sprawdzał, czy się uda, bo to zależy, czy są generatory. O, tutaj zawsze jest wełna do kopania. I dobra, zarabiamy. Dobra, 5 minutek. Okej, wpisujemy ukośnik lobby już i skopujemy. Okej, jesteśmy... Nie, dobra, nie ma, spróbujmy jeszcze raz. Dobra, znowu szóstka, dobra, to już się poddaję i po prostu będę kopał szarą wełnę. Myślę, że to się nam bardziej opłaca po prostu wszystkie rodzaje wełny kopać. I nie, no zarobek, widzowie, jest dobry, ale nie wiem, czy to będzie najlepszy sposób na zarobek, zaraz się okaże. Jeszcze potem mam turbo drop będzie, więc myślę, że będę kopał dużo, ale to trochę później. Spoza odcineczkiem sobie pokopię chyba. Okej, kolejny generator skopany. I mam już trochę ponad 4000.
Okej, kolejny generator skopany. Jeszcze mamy, widzowie, około 2 minuty kopania. Okej, idziemy na drugą część, bo tutaj już nie ma co kopać i mi się nie chce tutaj już. Bym musiał się tam przejść. Dobra, kopiemy. Idziemy na drugie ten kopać. W ogóle fajnie, bo nie ma w ogóle graczy. Okej, czerwona wełna jest. Tylko żeby mi tutaj teraz nikt nie wyskoczył. Jeszcze około 2 minutki kopania nam zostały. Okej, 8000 i jeszcze została nam minuta 20 sekund i lecimy szybko skopać szarą wełnę. Okej, lecimy już z powrotem na czerwoną wełnę, bo się wygenerowała i tą już zdążymy skopać, ale tamtej szarej raczej już nie dokończymy. Jest to niestety typ, ale dobra, nie idzie tutaj, całe szczęście. I leci typek, więc logamy. Dobra, jesteśmy na innym CH, więc szybko wchodzimy tu i skopujemy. Ostatnie 20 sekund. Okej, widzowie, koniec czasu i 11 800, więc dobra. Dobry sposób. Myślałem, że zarobię z 2 razy mniej, a potem jak będzie turbo drop, no to dobra, ja dzisiaj kopię tymi nożycami full czasu. I teraz lecimy do kolejnego sposobu.
Okej, odłóżmy to, co teraz zarobiliśmy, czyli 3 Saturnowe.
I dobra, widzowie, lecimy na kolejny sposób. Dobra, to zarabiamy 5 minutek, zbierając po prostu stąd kasę. I mamy już 7 tych i po prostu rozwalamy bloczek, żeby nam się sprzedało. I no, szczerze widzowie, mam nadzieję, że zarobimy jak najwięcej, a ile zarobimy, nie mam jeszcze pojęcia. I no, trzeba się pośpieszyć, żeby zebrać tego jak najwięcej. Te generatory dość takie super szybkie nie są, więc no, wiecie widzowie. I w nich jest największy minus taki, że nie można ulepszyć. Gracz z najlepszymi itemami zarabia tyle samo, co gracz z najgorszymi, który właśnie zaczął grę, więc jest trochę bez sensu, ale no może być. Dobra, mamy 11, polećmy tutaj zobaczyć. Mamy jedno troszkę. 19 już, dobra. 1600 po minucie, więc no, wygląda, że to jest o wiele gorszy zarobek, bo lognijmy. O, piniata zaraz będzie, no to będziemy musieli zapauzować ten i pójść na piniatę. Okej, widzowie, mamy piniatę. I ją załatwić. Widzowie, galaktyczną skrzynkę ostatecznego hita zrobiliśmy i mamy galaktyczną skrzynkę. No nie wierzę, widzowie. Ja już myślałem, że będę z pustymi rękoma. Wiecie, widzowie, ile to jest warte? Ja nie wiem, no ale na pewno bardzo wiele. Ale dobrze, że ja na to poszedłem. Ło, widzowie, jest!
Albo dobra, zobaczmy, jakie są dropy. Dropy są bardzo fajne, nawet Hulki można mieć 43, nie no, mega fajne. Ale weźmy sobie, wejdźmy na rynek. Gwiezdne są warte 115 tysięcy, to ile to będzie warte? Dobrze, dobrze, szukamy, szukamy. Galaktyczna najtańsza 285 tysięcy. Rozumiecie to, widzowie? Dobra. Zróbmy sobie ukośnik rynek wystaw. I dobra, 290 tysięcy, widzowie. Nie no, to jest taki dobry zarobek. Bo chętnie bym sobie to otworzył, ale wiem, że nie warto, więc tego nie będę robił. Nie no, widzowie, jesteśmy mega zarobieni, ale dobra. Musimy przetestować teraz ten... Dobra, widzę, jesteśmy mega zarobieni, ale kończymy zarabianie w ten sposób. Więc jeszcze 3,5 minuty w ten sposób łapiemy pieniążki. Dobra, znaleźliśmy trochę kasy, ale niezbyt wiele, ale jest mieczyk Harry'ego Pottera, więc no dobra, dobra, spoko. Okej, widzowie, sprzedał się mój kluczyk i mamy 292 tysiące kasy. I skończyło się też już te 5 minut, więc wróćmy sobie na spawnika i mamy 2,370 tysiąca. Widzowie, o wiele bardziej opłaca się kopać, a teraz już jest turbo drop, więc no, będziemy zaraz kopać, ale w sensie ja sobie pokopię sam. I mam 345 tysięcy, widzowie. Myślałem, że tego nie zobaczę w tej aktualizacji. Mam jeszcze 23 fragmenty kosmosu.
Nie no, widzowie. Ja chyba po prostu pokupuję sobie fragmenty kosmosu poza kamerami po snajpie na rynku. Ale nie no, mega, mega fajnie. Mogę sobie, widzowie, za to kupić miecz Hulka.
Naprawdę dobry itemek. Nie no, widzowie. Nie myślałem, że kiedykolwiek tyle zarobię. Ale dobra, widzowie, to będzie na tyle z dzisiejszego odcineczka. Dajcie lajka i suba i pa pa!